Proszę Państwa, w dzisiejszym wideobiuletynie o obowiązku wymiany kas starego typu na kasy online. E, Otóż chodzi tutaj o sytuację, czy wszyscy podatnicy, którzy świadczą usługi gastronomiczne, mają obowiązek wymiany kas z elektroniczną kopią zapisu na kasy online do trzydziestego czerwca dwa tysiące dwudziestego roku. Otóż jeden z podatników, który świadczy tego typu usługi, e, zwrócił się z takim pytaniem. E, Ten podatnik świadczy usługi na różnych eventach, sprzedając, e, różnego rodzaju kanapki, grilla, piwo, e, i inne napoje. Na takim evencie, który, e, trwa kilka godzin, on rozstawia swoje stoisko, e, wszystkie produkty są przygotowywane na miejscu i gdy ten event się kończy, e, ten nasz podatnik składa to stoisko i przenosi się, e, w inne miejsce. Mm, Do pytania tego podatnika odniósł się dyrektor, e, Krajowej Informacji Skarbowej, e, w dosyć świeżej interpretacji, e, bo wydanej dziesiątego stycznia dwa tysiące dwudziestego roku. I otóż, e, dyrektor w tej interpretacji stwierdził, że obowiązek wymiany kas starego typu na kasy online dotyczy podatników, którzy świadczą usługi gastronomiczne w stacjonarnych placówkach gastronomicznych. Mm, Także tych podatników, którzy świadczą takie usługi sezonowo. Oznacza to dla naszego podatnika, że taka sprzedaż obwoźna, jaką świadczy, e, nasz podatnik, bohater naszej, e, interpretacji, nie będzie, e, e, takiej sprzedaży obwoźnej dotyczył ten obowiązek. Dla naszego podatnika oznacza to tyle, że nie ma on obowiązku wymiany kasy starego typu na kasę online do trzydziestego czerwca dwa tysiące dwudziestego roku i spokojnie od pierwszego lipca dwa tysiące dwudziestego roku może nadal ewidencjonować, e, swoje usługi za pomocą kasy starego typu. Podsumowując, od pierwszego lipca dwa tysiące dwudziestego roku obowiązek wymiany kasy starego typu na kasy online mają po pierwsze mm, podatnicy, którzy świadczą usługi gastronomiczne w stacjonarnych placówkach gastronomicznych, w tym również sezonowo. Po drugie, mm, podatnicy, którzy świadczą usługi krótkotrwałego zakwaterowania. I po trzecie, podatnicy, którzy dokonują dostawy węgla, brykietu i innych paliw stałych, y, produkowanych z węgla brunatnego, koksu, półkoksu, y, przeznaczonych do celów opałowych.